Anastazja była bardzo odważną dziewczynką. Uwielbiała przygody. Bartusia była jej najlepszą przyjaciółką. Bartusia była szybka i sprytna jak lis. Ona też uwielbiała przygody. Pewnego słonecznego dnia bawiły się w parku. Chodźmy na przygodę, powiedziała Anastazja. Tak, krzyknęła Bartusia, chodźmy. Nagle usłyszały głośny trach. Wielki, wredny krokodyl kroczył przez miasto. Kłapał paszczą i wymachiwał ogonem jak szalony. Ludzie uciekali w popłochu. Nagle przemknął psotny bóbr. Kradł wszystkim czapki. To okropne, krzyknęła Anastazja. Musimy ich powstrzymać. Anastazja mocno się zastanowiła. Mam plan, szepnęła do Bartusi. Musimy być odważne i sprytne jak diabełki z pustą kieszenią. Bartusia kiwnęła głową. Razem damy radę. Zebrały trochę liny i dużą sieć. Potem ruszyły na poszukiwanie rozrabiaków. Anastazja i Bartusia goniły krokodyla. Zmierzał w stronę piekarni. On chce ciastka, krzyknęła Bartusia. Zarzuciły sieć na krokodyla. Został złapany. Następnie ścigały bobra. Był taki szybki jak błyskawica. W końcu zagoniły go nad Motławę. Bartusia połaskotała go piórkiem. Zaśmiał się i upuścił wszystkie czapki. Miasto było znów bezpieczne. Anastazja i Bartusia były bohaterkami. Nauczyły się, że nawet największe problemy można rozwiązać dzięki odwadze i przyjaźni.